Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem SylwiaTestuje, a dzisiaj wypełnimy sobie do końca mój album Gangu Produkciaków. Pójdziemy odebrać darmową maskotkę i nabijemy sobie jeszcze kilka naklejek w aplikacji. Pamiętajcie kochani, aby zostawić kciuka do góry i każdy z Was, kto ogląda teraz ten film, niech koniecznie zasubskrybuje mój kanał, a my zajrzyjmy sobie najpierw do mojego albumu. W poprzednim odcinku Wam pokazywałam, że mam 55 naklejek. Tak one wyglądają i brakuje mi już tylko 5 do końca, aby odebrać darmową maskotkę. Co prawda ja już mam jedną maskotkę, jest to pierożek, ale dzisiaj odbierzemy sobie maskotkę dla mojego małego synka. A naklejek uzbierało mi się dosyć sporo. W takim razie od razu z tym lecimy. Muszę wypełnić ten album do samego końca i zróbmy to już od razu. Naklejka 57, naklejka 58, naklejka 59, uwaga, uwaga, ostatnia naklejka, spójrzcie, naklejka numer 60. No i to mi teraz pozwala odebrać maskotkę za darmo. Tylko teraz jest pytanie, którą ja maskotkę powinnam zabrać dla mojego synka Mikołaja? Myślę, że w grę tutaj wchodzą tylko dwie maskotki, albo wiertarka Wiki, albo apka Biedronki. Piszcie szybko w komentarzu, którą maskotkę powinnam zabrać, a ja już sięgam po kolejny album, no bo jak widzieliście, mam trochę naklejek. Biorę sobie ten paseczek i myślę, że do końca tej całej akcji z naklejkami i z tymi maskotkami uda mi się jeszcze odebrać jedną, dwie, a może nawet trzy darmowe maskotki. Kolejny album, ostatnia na dzisiaj naklejka i mamy ich tutaj już aż 11. Szybko napiszcie mi na dole w komentarzu, ile macie już maskotek, czy je odebraliście za darmo, czy też może kupiliście, no i jakie macie przede wszystkim te maskotki. Dostałam mnóstwo pytań, o co chodzi z tymi paragonami z Biedronki. Otóż kochani, na niektórych paragonach dostajecie taki specjalny kod, jest to kilkanaście chyba cyfr, które należy wpisać w aplikacji Biedronka, tutaj na samym środku. Póki co stan moich naklejek do odebrania to jest liczba 0. Natomiast tutaj jest taki duży napis: rozwiąż quiz i zdobądź dodatkową naklejkę. Naciskamy to i tutaj mamy miejsce na nasz kod. A mój brzmi otóż tak: 99 121 222 75 635. Wciskam zagraj, sprawdzamy, czy to jest dobre, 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 już Wam pokazuję. Pokazał mi się już quiz. Niestety nie mogę zrobić tego screenu, abyście tutaj obok zobaczyli, ale zaraz Wam pokażę, że będę miała już jedną naklejkę. Gratulujemy, odpowiedziałam na 5 pytań. Za chwilę na moim koncie pojawi się dodatkowa naklejka, którą będę mogła odebrać przy następnych zakupach. Lecimy teraz z kolejnym kodem. Ja go tutaj wpisuję. Wy już tego nie próbujcie, ponieważ one już zostały po prostu zaktywowane. 99 18, kolejne 99, 49, 80660, zagraj, sprawdzamy. Przerzuca mnie tutaj na specjalną stronę gangu produkciaków, akceptuję regulamin, no i walczymy o kolejną naklejkę. Czym różni się masło klarowane od zwykłego masła? Z czego między innymi można korzystać, mając aplikację Biedronka. Które z wymienionych produktów nie należą do marki Vital Fresh? Ej, to jest trudne. Mieszanki sałat, mrożonki, smoothie. Które z poniższych nie należą? No to wydaje mi się, ile bułek można kupić, jeśli masz 5 zł, a jedna bułka kosztuje złotówkę? Serio? No oczywiście, że 5. No dobra, ładuje mi się, ładuje mi się. Tym razem się nie udało. Zrób zakupy w Biedronce i odbieraj kolejne kody. Ej, co jest grane? Chyba źle na coś odpowiedziałam. No trudno, czasami tak bywa, a teraz już nie traćmy czasu. Ja Was zabieram ze sobą i pędzimy do Biedronki. Mam nadzieję, że będą tam maskotki, że nie zniknęły, że dzieciaki ich nie zabrały za naklejki i nie kupiły. Dzisiaj co prawda jest, tak patrzę, dosyć słaba pogoda. Słoneczko zniknęło, jest chyba pierwszy taki ponury dzień, a ja ubrałam się tutaj w bluzkę bez ramionczek. Miejmy nadzieję, że mi będzie ciepło. Idę do sklepu, no i tak jak mówiłam, skończyło się lato. Nie no, beznadzieja, zobaczcie na to. Ja muszę wyciągnąć parasol, bo naprawdę dosyć mocno pada. Tylko jak to zrobić jedną ręką, trzymając jeszcze kamerę? Sprawdzam dokładnie, czy zebrałam naklejki. Mam je ze sobą. Dobra, teraz parasolka. Może jakoś ją rozłożę? Udało się. Nie no, nie wierzę, jeszcze parasolka mi się rozwala. A dzisiaj dosyć mocno wieje, więc nie wiem, jak ja dotrę do tego sklepu, ale czuję, że to będzie jakaś mała przygoda. Dobrze, że Biedronka jest blisko. Idziemy i co ja tutaj widzę na parkingu Biedronki? Znowu ta wielka mobilna wyprzedaż? Nie no, ja kiedyś przez to splajtuję. Chcecie odcinek, jak pokazuję Wam, co tam jest w środku? To koniecznie dajcie znać mi w komentarzu. No a teraz najważniejsza część. Wchodzimy do sklepu. Idziemy po maskotkę, na pewno ją biorę za darmo. No i idę też na jakieś zakupy. W końcu jest początek tygodnia, więc potrzebuję coś kupić. Tutaj pusto, ale na szczęście obok są maskotki. Okej, jest dobrze. Widzę mnóstwo tego telefonu, tej aplikacji Biedronki i jest też wiertarka. Czyli dwie ulubione maskotki mojego syna. Z tą wiertarką jest taki problem, że on najlepiej jakby się kręciło to wiertło, jeszcze jakieś dźwięki wydawało, to by Mikołaj był przeszczęśliwy. Patrzę, co my tutaj jeszcze mamy. Ogólnie to są wszystkie maskotki. Jest czekolada, jest serek, jeszcze więcej tej aplikacji. Nie wiem, czy nikt jej nie bierze, czy po prostu oni ciągle dokładają te maskotki. Bo z tego, co pamiętam, poprzednie edycje to ciągle ich brakowało. Wszyscy jeździli i je szukali. Ja potrafiłam jeździć po 5, 7, 10 Biedronkach i je szukać. Jest papier toaletowy, jest też bardzo fajny ziemniak, mega mi się on podoba. Papier toaletowy, który jest hitem. Jest też lód w rożku, jest też wasza ulubiona również youtuberka, czy Muffina. Muffina i Malina. Dajcie znać, czy oglądacie Muffina Art, bo ja ją naprawdę bardzo, ale to bardzo lubię z Kitkiem oglądać. Jest też napój marchewkowy, no i jest książeczka, ale książeczka mnie nie interesuje. Ja biorę maskotkę. Biorę maskotkę za darmo. Zobaczmy jeszcze, czy są wszystkie dokładnie. Są. No dobra. Parówki też są fajne, ale nie, nie, nie. Parówki chyba nie spodobają się Mikołajowi. Tutaj wybór jest prosty. Bierzemy sobie aplikację. No dobra, biorę. Nie zastanawiam się już więcej. Na pewno biorę to ze sobą. Teraz tylko... Ej, co jest grane? Ile papieru toaletowego? Czy ja powinnam wziąć papier? Nie, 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 nie ma opcji. Biorę ze sobą aplikację, telefon. Znalazłam koszyk, bo ostatnio po prostu chyba te koszyki zniknęły ze sklepu. Położyłam sobie tę maskotkę w koszyku i idziemy teraz szybko po zakupy. O, książeczki Star Wars Lego. O, największy mistrz Jedi, czyli Luke Skywalker. Mega fajnie to wygląda. Kosztuje, zaraz sprawdzimy ile. 17 zł. No ale ta figurka mega mi się podoba. No dobra, niech będzie, biorę. Ja uwielbiam Star Warsy, mam mnóstwo takich różnych figurek. Jest też Lego Friends, jest, wow, Harry Potter! Gra w Quidditcha i ma złoty znicz. Jest też McGonagall. No i jest oczywiście Batman. No i niezniszczalne Ninjago. Idziemy dalej na zakupy. Widzieliście Julkę Żugaj na płatkach Choco i Pateca? Dajcie znać, czy chcecie test smaku tych płatek, bo jestem mega ciekawa, czy to są takie zwykłe płatki, czy coś w nich jest niezwykłego. Jak widzicie, zakupy lądują w moim koszyku. Muszą być też owoce i warzywa. Dzisiaj mam ochotę na śliwki i na sok pomarańczowy. Nie wiem dlaczego, ale chyba przez tę pogodę potrzebuję po prostu więcej, więcej, więcej witamin. O, jakie słodkie kubki! Nie no, nie wierzę. Kubek dla psiarzy. Jaki słodki tutaj dla kociaków. Napisy są po angielsku, ale jakie to jest słodkie. O, ten mi się mega podoba. Tutaj jest jeszcze kubek, gdzie jest napisane coś po polsku. Wiecie co? Ja nie wytrzymam. Wezmę sobie jeden taki kubeczek. Ten brązowy, fajny jesienny. Wiem, że powinny być tutaj dynie, listki, ale mi się to podoba. Jajo. Kinder Niespodzianka. Szykuję dla Was odcinek z Kinder Joy, gdzie będę otwierać mnóstwo jajek, ale Kinder Niespodziankę może weźmiemy, może sobie otworzymy, a może trafię na coś z Psiego Patrolu. Zakupy lądują tutaj na ladzie, na tej taśmie takiej. Dobra, najważniejsza rzecz, maskotka maskotką, a ja muszę wyciągnąć moje naklejki. No i żeby teraz wszystko zadziałało, żebym faktycznie teraz dostała to wszystko za darmo. Udało się, nie uwierzycie. A mamy to! Jest darmowa maskotka. Dodatkowo mam jeszcze 4 naklejki, 3 za dzisiejsze zakupy, jedna za zrobienie tej całego kodu, tylko nie, no znowu muszę rozłożyć parasol, bo leje. Te zakupy wcale nie były takie łatwe, wręcz nawet mogę powiedzieć, że były tragiczne. Chyba skończyło się lato. Patrzę teraz przez okno, Cały czas leje, ale najważniejsze, odebrałam maskotkę za darmo i tak jak Wam mówiłam, ta maskotka jest oczywiście dla mojego małego synka, dla Mikołaja. Mogliście go kiedyś tam zobaczyć na jakichś shortsach, jeżeli nie, to zapraszam. Aplikacja Biedronki, telefon. Mam nadzieję, że Mikołaj skuma, że to jest telefon. On czasami bierze taki swój zabawkowy telefon i tam do niego po swojemu gada, udaje, że do kogoś dzwoni. To jest przepiękne, to powinno być w ogóle logiem Biedronki. Wygląda wyśmienicie. Dajcie znać koniecznie, czy Wy już macie swojego darmowego pluszaka z gangu produkciaków. Tak jak widzieliście, zakupów było trochę więcej. Nie mogę się oprzeć. Czasami mam wrażenie, że sama dla siebie kupuję te figurki, mam ich już sporą kolekcję, ale ja kocham Star Warsy. Uwielbiam, kocham, ubóstwiam filmy, seriale, książki, a nawet i takie zwykłe gazetki. Kubeczek, też go kupiłam. Zakochałam się w nim. Ja wiem, że na jesień teraz powinno być bardziej coś z dynią, ale moim zdaniem to jest przepiękne. Tutaj jest pokazane dokładnie, gdzie miziać, gdzie drapać swojego kociaka. Napisane jest, że najlepiej na grzbiecie, na głowie jest fajnie, ale w ogóle, żeby nie dotykać jego ogona. No i zobaczcie, ten kolor taki jasno-brązowy, idealny. Jakieś tam jeszcze rzeczy mam tutaj w torbie, ale żeby nie było tak nudno, wzięłam jajka do otworzenia. Oprócz darmowej maskotki wyszedł mi tutaj jakiś taki mały vlog zakupowy. Kinder niespodzianka, na szczęście nie jest ciepło, więc się nie rozpuściła. O, czy to jest, poczekajcie, pomarańczowy kolor czy żółty? Chyba żółty. O, to oznacza, że nie będzie tutaj psiaka. Lipa. Co my tutaj mamy? Ej, jak słodko to wygląda, patrzcie na to, to jest chyba jakaś myszka. Tak, zgadza się. Ej, co jest grane? Ile tu jest elementów? Tu jest myszka. Tu jest jakaś łapka na myszkę? Co to jest? To jest taki jakby dziurka, czy taka jakby pieczątka. Mamy tutaj słodką myszkę na takiej skrzyni, a tutaj pokazany jest klucz. I gdy ponoć przyciśniemy to do kartki, gdy tak mocno zgnieciemy, to ten kluczyk nam się tak pojawi. No dobra, wygląda cute, jednak fajnie, ale ja liczę na Psi Patrol. Kolejne jajo i... No nie, tu też jest kolor żółty, nie mam psiaka. A tutaj mamy kolejną rzecz do złożenia. O nie, ile elementów! Już wiem, dlaczego nie lubię tego typu zabawek, bo niby to jest Kinder, niby supermarka, a ja nie jestem w stanie tego złożyć. Nie no, beznadzieja, to jest jakiś robot, jakiś robak, nie mam pojęcia. W tym odcinku liczy się ta maskotka, ale poczekajcie, bo ja jeszcze dostałam naklejki. Prawie bym o nich zapomniała. Poczekajcie, one chyba gdzieś tutaj były w torbie.
Czy włożyłam jej do portfela? Muszę sprawdzić. Uff, o mały włos, a pewnie bym je jeszcze wyrzuciła, bo serio nie mogłam ich znaleźć. 4 naklejki. No i przecież ja zbieram dalej. Mam tutaj mój kolejny album. Wklejamy naklejka z szamponem, naklejka z pierożkiem, naklejka z groszkiem i na koniec naklejka z tym serkiem. I słuchajcie, mam 15 naklejek, co oznacza, że mogę odebrać darmową książkę, ale ja nie chcę książki. Ja chcę dalej zbierać naklejki po kolejną maskotkę. Ja się już z Wami żegnam, kochani. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Koniecznie bądźcie tutaj codziennie. Codzienna dawka filmów, codzienna dawka shortsów. Do usłyszenia. Pa, pa!